Pozostawiony bagaż, czy to jest duży problem?
Pozostawiony bagaż stwarza dla wszystkich tutaj ludzi przebywających zagrożenie dla życia i zdrowia. Traktujemy bardzo poważnie ten problem, gdyż uważamy, że każdy pozostawiony bagaż zawiera urządzenie wybuchowe. Dlatego podchodzimy bardzo poważnie do tego problemu. Wszyscy pracownicy tutaj w porcie lotniczym mają tą świadomość, dlatego informacja o takim pozostawionym bagażu jest przesyłana jak najszybciej do funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy zajmą się tym elementem, lub do Służby Ochrony Lotniska.
Często zdarza się, że jest gdzieś pozostawiony bagaż bez właściciela na lotnisku?
Dosyć często zdarza się taki fakt pozostawienia bagażu bez opieki. W tamtym roku było takich przypadków około od 50 do 60. W tym roku już mamy 36 zanotowanych przypadków pozostawienia bagażu, a 9 razy podejmowaliśmy ewakuację całego portu. Skutkuje to, tak jak właśnie przed chwileczką wspomniałem, w najgorszym przypadku ewakuacją portu lotniczego.
Załóżmy, mamy sytuację, jest pozostawiony bagaż bez opieki, nie ma właściciela. Co się dzieje? Jaka jest kolejność działań?
Kolejność działań przy zauważeniu, jeżeli ktoś zauważy pozostawiony bagaż bez opieki, jeżeli to jest ktokolwiek, czy pasażer, czy ktoś z obsługi portu lotniczego, po pierwsze poinformować służby ochrony. Po drugie, nie ruszać tego przedmiotu, nie przesuwać i oddalić się. Następnym elementem jest zrobienie strefy bezpieczeństwa przez funkcjonariuszy Straży Granicznej i pracowników Służby Ochrony Lotniska. No, są podawane komunikaty w porcie lotniczym o potrzebie stawienia się osoby, która pozostawiła ten bagaż, i czekamy. W tym czasie, kiedy my czekamy na tą osobę, jest analizowany monitoring i sprawdzamy, gdzie ta osoba przebywa, w jakiej sytuacji ten bagaż został pozostawiony, czy rzeczywiście możemy już się zacząć bać, czy zostało to zrobione z premedytacją, czy rzeczywiście była to chwila roztargnienia poprzez pasażera, poprzez witanie osoby bliskie, kogoś z rodziny i ta chwila roztargnienia, emocji sprawiła, że osoba zostawiła ten bagaż.
Co grozi takiej osobie, jeśli się znajdzie osoba, która zostawiła bagaż, co jej grozi?
Są to szeroko rozumiane sankcje karne. Od mandatu poprzez wniosek do sądu o ukaranie. Wszystko w zależności od tego, jaki tryb sprawa przyjmie. Czy zakończy się ewakuacją, czy sytuacja pozostawionego bagażu sprawi, że będą opóźnione loty. To wszystko ma na to wpływ.
Właśnie załóżmy sytuację, że właściciel się nie znajduje, Straż Graniczna ma problem, co zrobić z tym bagażem. Jak jest sprawdzana zawartość, jakie są ewentualne działania zapobiegawcze, żeby nic nikomu się nie stało?
Jeżeli czekamy przez pewien bezpieczny okres czasu na stawiennictwo się właściciela bagażu. Z monitoringu tak samo stwierdzam, czy ta osoba opuściła port lotniczy, czy przebywa jeszcze tutaj na miejscu. Jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, gdzie osoba nie stawia się do pozostawianego swojego bagażu, zostaje wezwany sztab kryzysowy, w którym uczestniczą wszystkie podmioty portu lotniczego i zarządzana jest ewakuacja portu. Wszyscy pracownicy, pasażerowie zostaną ewakuowani na bezpieczną odległość i w tym czasie pirotechnicy przystępują do działania. Działanie polega na rozpoznaniu przedmiotu. Pirotechnik podchodzi do pozostawianego bagażu, robi zdjęcie rentgenowskie. Na tej podstawie może stwierdzić, co znajduje się w bagażu, czy bagaż jest bezpieczny, czy nie zawiera żadnych elementów urządzenia wybuchowego i następnie dalej są podejmowane działania. Jeżeli bagaż jest bezpieczny, zostanie on podjęty i życie portu lotniczego wraca do normalnej takiej procedury, do normalnego życia.
Czy zawsze musi być to pirotechnik jako faktyczna żywa osoba, czy Straż Graniczna ma jakiś sprzęt, który może spełnić tę samą rolę?
To wszystko zależy od sytuacji i od czynników, od informacji, jakie posiadamy. Jeżeli istnieje jakiekolwiek podejrzenie niebezpieczeństwa, na przykład mamy zgłoszenie alarmu bombowego, to wtedy pirotechnik już nie podchodzi do takiej pozostawionej rzeczy, używamy robota pirotechnicznego, który załatwia nam całą sprawę.
Jeśli w wyniku prześwietlenia okaże się, że w bagażu faktycznie jest coś niebezpiecznego, to co się dzieje?
Jeżeli pirotechnik ma jakiekolwiek wątpliwości co do zawartości bagażu, taki bagaż zostaje zniszczony na miejscu poprzez wyrzutnik pirotechniczny lub w innej formie zniszczony na poligonie. Zostaje przewieziony beczką pirotechniczną w miejsce bezpieczne i tam zdetonowany.
Jaki może być sposób działania tego wyrzutnika? Czy jest to wysadzenie bagażu, czy coś innego?
Nie, jest to bezpieczne zneutralizowanie bagażu poprzez penetrację wody oraz innych elementów.